Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, yy, chciałem podziękować za te wszystkie suby. No, nie spodziewałem się, że w tak szybkim czasie do, dojdę do sześciuset, chyba bodajże jest teraz sześćset siedem subskrypcji mojego kanału. Jest mi niezmiernie miło, cieszę się bardzo, że tak wiele osób i tak chętnie klika yy, przycisk subskrypcji. Yy, jeśli tak dalej pójdzie, to yy, konkurs zrobię, ale bez nagród, bo nie zdążą wrócić z, ze Stanów, <laughs> jeśli chodzi o klipy i monety, które wyślę do gradingu. No, jestem bardzo zaskoczony, że to tak szybko leci. No, słów mi brakuje. No, naprawdę dziękuję, bardzo, bardzo dziękuję za te wszystkie subskrypcje, za, za komentarze, za łapki. Naprawdę się nie spodziewałem. Jest mi naprawdę niezmiernie miło Was wszystkich gościć na moim kanale. Pamiętajcie, że kanał nie żyje tylko dlatego, że ja go robię, tylko dlatego, że Wy go oglądacie. Także jeszcze raz bardzo mocno dziękuję. Zapraszam także na grupę facebookową. Jest to prywatna grupa facebookowa, tylko i wyłącznie dla subskrybentów mojego kanału. Ok, moi drodzy, dzisiaj dwa złote, rocznik siedemdziesiąty ósmy. I teraz tak, mm, może powiem, jak to wygląda, jeśli chodzi o dane tej monety. A więc tak, mamy tutaj monetę dwuzłotową, trzy gramy, dwadzieścia jeden milimetrów średnicy. Monety są wykonane z, z mosiądzu, obrzeże ząbkowane. Monetę zaprojektował pan Wacław Kowalik i podam teraz nakłady dla monety. Momencik, bo ja tu mam troszeczkę źle poukładane. Tak to miałem zrobić. O. W ten sposób. I teraz tak. Jeśli chodzi o monetę ze znakiem mennicy, mamy y, Monetę wybitą w Warszawie i nakład tej monety jest to dwa miliony trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące sztuk. Yy, jeśli chodzi o monetę z tego samego roku i z tym samym nominałem, <clears throat> przepraszam, yy, mamy tutaj nakład dwa miliony sześćset tysięcy yy, i jest to mennica Leningrad. I teraz tak, może jeszcze taka jedna ciekawostka. Moneta została wprowadzona trzeciego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku i razem z tą monetą funkcjonowała także dwójka z jagodami tak zwanymi. I teraz tak, moi drodzy, moneta może niepozorna, ale tu chodzi przede wszystkim o nakład tych monet. Jest to najniższy nakład ze wszystkich tych dwójek mosiężnych, więc można powiedzieć, że moneta jest na razie tania, ale już jest pomału problem z zakupieniem egzemplarzy ze znakiem mennicy w stanie pierwszym. Ze znak, bez znaku mennicy jeszcze można kupić na kup teraz. Oczywiście są też licytacje, ale ostatnie takie licytacje z monetami w stanie jeden były, nie oszukując się, rok temu. Także widać, że osoby, które posiadają takie monety w stanach jeden i chcą je sprzedawać, zazwyczaj robią to przez kup teraz. No i teraz tak, jeśli chodzi o ceny, nie powiem Wam, ile, za ile poszły monety w stanie pierwszym licytacji bez gradingu, gdyż takie były dwa, rok, dwa i trzy lata temu na Allegro, a aktualnie w stanie pierwszym nie ma ani jednej sztuki. Także mały nakład, to myślicie pewnie, że i duże pieniądze. No nie, jeszcze nie. I zaczniemy może od y, monet w stanach trzecich, tak jak tutaj. Moneta w stanie trzecim, tutaj w sumie są w stanie takim drugim, no bym powiedział nawet minus dwa. Może zrobię zbliżenie. Jak widać, moneta nie jest wytarta.
Szczegóły praktycznie są wszystkie. Może deczko kitko jest wytarte, ale to tylko albo niedobicie to jest, nie wiem, bo jednak orzeł jest w sumie nienaruszony. Wszystkie szczegóły widać na tej monecie. Widać ślady obiegów w postaci rys i mikrorys. I moi drodzy, takie monety na licytacjach są. Zazwyczaj jest to od złotówki do trzech za taki stan, ale zauważyłem, że jeden sprzedający sprzedaje takie monety na kup teraz w stanach dwa i trzy i kosztują ze znakiem mennicy dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I powiem Wam, że siedem osób kupiło tą monetę na kup teraz za dwadzieścia złotych. Także w stanie drugim i trzecim ktoś kupuje na kup teraz za dwa e, takie złote, płaci dwadzieścia złotych na kup teraz. Także jest to jakiś odnośnik, jeśli chodzi o cenę. Jeśli chodzi o yy, stany mennicze tych monet ze znakiem mennicy, to moi drodzy, tu już jest troszeczkę inaczej. Yy, moneta, yy, można by powiedzieć, że jednak zdrożała, bo jeszcze, jeszcze w maju, w maju, czerwcu one były po jakieś pięćdziesiąt dwa złote, pięćdziesiąt, czterdzieści pięć, też tak, ceny też były. No i jeśli chodzi o na kup teraz, nie ma oczywiście w takim pięknym stanie monet na licytacji. I ja Wam powiem, jak to wygląda cenowo. Ze znakiem mennicy ma to dwóch sprzedawców, w tym mój kolega Michał. I wygląda to cenowo w ten sposób. U mojego kolegi tą monetę na kup teraz możecie sobie zakupić za pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy, a u innego sprzedawcy ta moneta ze znakiem mennicy jest to sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Także no moneta, można by powiedzieć, że zdrożała o jakieś dziesięć złotych w tak krótkim czasie. Więc kto nie ma, proszę pamiętać, że to jest naj, najrzadszy rocznik. Ja bym się spieszył, jeśli chodzi o zaopatrzenie w, się, w taki egzemplarz. I teraz y, moneta bez znaku mennicy, ten sam rok. Y, proszę pamiętać, że także występują odmiany A, B i C.
Ja dopiero rozkminiam, rozkminiam inne, inne nominały. Do dwójki, do dwójek i jedynek jeszcze nie doszłem, więc na razie nie mogę pokazać, jak wygląda A, B lub C, choć zdjęcia są w internecie. Tu mamy stan trzy. Już tutaj widać większe starcia na tej monecie. I moi drodzy, ten sam sprzedawca, który sprzedawał monetę w stanie drugim, trzecim ze znakiem mennicy, sprzedaje też takie monety bez znaku mennicy i koszt tej monety jest taki sam, dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, bez znaku mennicy. Jest to, yy, wy, to było wybijane jeszcze yy, za czasów, wiadomo, komuny. Yy, Leningrad, yy, teraz momencik, Leningrad, tak, <laughs> mennica leningradzka, no. I yy, teraz tą może odłożę zniszczoną. <clears throat> I w stanie pierwszym, moi drodzy, ta moneta, yy, tylko mają mój ten kolega Michał w takim pięknym stanie. I tutaj mamy sześćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy na kup teraz za stan pierwszy takiej monety. Naprawdę nakłady są śmiesznie małe. Jest to jedyna, jedyny rocznik, który jest tak, w tak małym nakładzie. I teraz powiem o monetach w gradingu, bo tu już jeszcze rok temu widziałem w licytacjach w gradingach N G C i P C G S-u te monety. No to tak sprzedawały się po sto dwadzieścia złotych. A w tym roku zostały zlicytowane za dużo, dużo większe pieniądze. I tak, rocznik siedemdziesiąty ósmy ze znakiem mennicy, z mennicy warszawskiej. Moi drodzy, ze znakiem mennicy sprzedała się z notą M S sześćdziesiąt sześć plus w licytacji za dwieście siedemdziesiąt dwa złote. Gdzie jeszcze niedawno za sto dwadzieścia złotych w gradingu, chyba bodajże to był M S sześćdziesiąt sześć, za sto dwadzieścia złotych. Także moneta zaczyna także, jak widać, jeszcze też mała skręteczka jest.
Moneta także w gradingu potrafi kosztować troszkę pieniędzy, ale to jest, na te monety jeszcze czas przyjdzie oczywiście. Towaru menniczego na rynku coraz mniej, więc będzie drożej. I teraz tak, bez znaku mennicy w gradingu P C G S z notą M S sześćdziesiąt sześć plus sprzedała się ta moneta za trzysta dwadzieścia cztery złote. Także jest nieźle. To znaczy nieźle dla sprzedających, dla kupujących już nie. I teraz powiem tak, że naprawdę jeśli ktoś nie ma takiej monety, to warto pomyśleć nad zakupem, ewentualnie licytacją, choć z licytacją będzie problem. Także mamy tu nakład ze znakiem mennicy, jeszcze raz powtórzę, dwa miliony trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące, a bez znaku mennicy moneta to jest dwa miliony sześćset tysięcy nakładu. Także kto nie ma, niech się zaopatrzy, bo naprawdę, moi drodzy, monety P R L najrzadsze zaczynają naprawdę, naprawdę już sporo pieniędzy kosztować i to się jeszcze na pewno nie skończy szybko. Te ceny będą rosły i kto sobie teraz nie zakupi, będzie później baśkował więcej. Także to by było na tyle. Film wyszedł niestety bardzo długi, no ale no nie da się wszystkiego powiedzieć w ciągu minuty, więc chciałbym jeszcze raz Wam naprawdę podziękować za te wszystkie subskrypcje. Jest mi tak przyjemnie teraz mówić o tym, że ja naprawdę się nie spodziewałem, że tak szybko y, będę miał tylu widzów. Za to bardzo dziękuję. I to by było na tyle już. No. Także dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.